Każdy z nas zna Auschwitz-Birkenau i każdy wie, co tam się wydarzyło. To właśnie w Auschwitz Niemcy zamordowali ponad 1 000 000 osób. Ale czy wiedzieliście, że ten cały obóz miał również swoje podobozy? Właśnie znajdujemy się w jednej z filii obozu, a mianowicie w Blechhammer. Przechodzę właśnie przez główną bramę, a wy posłuchajcie historii tego miejsca. Blechhammer to powstały w kwietniu 1944 roku największy z podobozów Auschwitz. Na terenie znajdowało się 25 drewnianych baraków, 9 wież strażniczych, magazyny, kuchnia i krematorium. Cały teren ogrodzono murem z płyt betonowych zwieńczonym drutem kolczastym. Więźniowie Blechhammer pracowali przy rozbudowie okolicznego zakładu, budując drogi, schrony przeciwlotnicze czy kopiąc fundamenty oraz wyszukiwali i unieszkodliwiali niewybuchy po amerykańskich bombardowaniach blachowni w 1944 roku. W obozie zginęło prawie 200 więźniów, a kolejnych kilkuset w wyniku selekcji odesłano do Birkenau. Kiedy w 1945 roku zaczął zbliżać się Front Czerwony, SS-mani w trakcie pierwszej ewakuacji obozu rozstrzelali 800 osób. Następnie podpalili i obrzucili granatami baraki, w których znajdowały się chore osoby, nie będące w stanie się poruszać. Tylko część z nich przeżyła.
Spójrzcie, że tutaj jeszcze zachowały się radzieckie napisy, czyli już po 45, jak obóz został odbity, tam 25 stycznia bodajże. No to jak widzicie, jest to taka wieżyczka, ale zrobiona trochę też na taki schron. Małe pomieszczenie w samym środku, dookoła okienka, można zawsze wystawić karabin. No nic tutaj oczywiście już nie zostało, ale pewnie tutaj były jakieś stoliki, stółki, stołki i tak dalej dla ludzi, którzy no po prostu mieli wartę, pełnili i musieli jakoś tutaj egzystować.
No wiesz, no jesteśmy przy głównym wjeździe, tak?
No tak.
Natomiast jeszcze jest jeden temat. Zobacz, że otwory strzelnicze są zrobione w kształcie takiego rombu.
No tak, to jest zawsze po to, że ciężej komuś zastrzelić z zewnątrz niż tobie wewnątrz, no bo te okienko się zwęża.
Tak, ty więcej widzisz, nie?
Tylko się nie pośliźnij tam. Jeśli się zastanawiacie, czemu są rosyjskie napisy na niemieckim obozie koncentracyjnym, Sowieci, kiedy weszli tutaj i odbili ten obóz koncentracyjny, to przetrzymywali tutaj Niemców już jako obóz jeniecki. No i oprócz Niemców niestety przetrzymali lokalną ludność, więc ta tragiczna historia miała też ciąg dalszy już również po wojnie.
Ogólnie tutaj był mur na mniej więcej 4 metry plus drut kolczasty, który był pod napięciem, więc sądzę, że ze 4,5 metra.
Aha.
Ile ta brama może mieć według ciebie?
4,5 metra.
Jak się przypatrzysz, to tu jeszcze u góry, widzisz, są takie półokręgi, na których był drut kolczasty i wydaje mi się, że jak pójdziemy dalej w tamtą stronę, to jeszcze gdzieniegdzie są pozostałości tego drutu, wiesz?
No tak, na drut kolczasty. Mhm. W ogóle mamy naprawdę dużo do powiedzenia wam, jeśli chodzi o to miejsce. Naprawdę ciekawych historii, ale i nie tylko, ponieważ mimo to, że ten obóz jest dosyć zapomniany, to wiąże się z nim no, kawał polskiej historii.
No nie tylko polskiej, ale czemu w ogóle w tym miejscu powstał obóz pracy, obóz koncentracyjny? Wiąże się to niestety też z gospodarką, gospodarką wojenną, gospodarką niemiecką, bo już przed 1939 nazistowskie Niemcy wiedziały, jak ważne jest paliwo, ropa i tak dalej. Ale w tym celu zaczęto tworzyć paliwa syntetyczne. Na początku były to fabryki doświadczalne, z czasem powstały takie normalne, nie działające prężnie fabryki. Jedna z fabryk paliw syntetycznego powstała tutaj, w Kędzierzynie-Koźlu. Ale do tego potrzeba było ludzi.
Zgadza się. Jest to obóz pracy przymusowej. To właśnie stąd byli delegowani więźniowie do tych fabryk paliwa syntetycznego, aby je wytwarzać. Ale po co takie paliwo syntetyczne? A mianowicie, żeby napędzać tą całą wojnę, ponieważ takie paliwo syntetyczne było używane do motorów, do samochodów, do czołgów, czyli praktycznie wszędzie. I bez tego paliwa no, wojna nie mogła być wygrana. No i na początku, w 41, mniej więcej 42 powstał tutaj obóz pracy przymusowej, ale w związku z tym, że naprawdę lwia część to byli obywatele no Śląska, tylko że żydowskiego pochodzenia, zmieniono nazwę na Judenlager. Ale teraz chodźcie do pierwszego schronu.
Słuchajcie, to jest taki jednoosobowy schron bardzo małego typu, przypominający troszeczkę jajko. Ludzie, którzy już są z nami na kanale od jakiegoś czasu, na pewno pamiętają, że nieraz odwiedzaliśmy takie miejsca, ale zobaczcie panowie, co leży po drodze. Widzicie?
To są pozostałości muru jeszcze.
Tak, tylko nie wiem, czy to jest...
To jest mur, czy to jest jakaś latarnia?
Zobacz, tutaj masz po całości mur.
Tak, to jest, ale dobrze mówisz, bo było powiedziane, że wszystkie schrony były poza murami tego obozu, więc tamto to już był, sądzę, że bardziej dla ekipy, która była właśnie przy tej wieży.
To jest mur. Tak. Tak. To, gdzie teraz wy stoicie, to jest ogrodzenie. W tym momencie jestem na granicy obozu. Zwróćcie uwagę, jak gęsto były tutaj te metalowo-betonowe, żelbetowe konstrukcje, te pale powbijane. Oprócz tego dalej jeszcze były zasieki. Wszystko było bardzo szczelnie zamknięte i można powiedzieć, że on wyglądał troszeczkę w kształcie takiej podkowy, takiej litery U. Natomiast zapytacie, co było w środku? No w środku było miejsce dla SS-manów, które już nie było jakby zamknięte na terenie obozu, tylko właśnie na jego zewnętrznej strefie, ale z trzech stron nadal otoczone murem, czyli można pomyśleć, że takie bezpieczne. Wejdziemy teraz do schronu, a później właśnie będziemy zmierzać w stronę głównego placu, krematorium oraz właśnie tej strefy dla SS-manów.
Na tym terenie dokonano, mniej więcej na terenie Kędzierzyna Koźla i Sławęcic, no około 18 nalotów, gdzie zrzucono prawie 8600 ton bomb.
I to skutecznych nalotów. Uświadomcie sobie jedną rzecz, że Jak to Napoleon powiedział, wojnę wygrywają trzy rzeczy. Pieniądze, pieniądze i pieniądze. I Amerykanie doskonale o tym wiedzieli, więc musieli zniszczyć takie gospodarcze centrum machiny nazistowskiej, niemieckiej, niestety uderzając również w Śląsk. Więc te bombardowania były skuteczne, bo zniszczyły fabrykę, ale jest też...
Fabrykę stali. Druga strona medalu, a mianowicie ci wszyscy ludzie, którzy mieszkali w pobliżu, po prostu zwykli obywatele, również często taką bombą dostawali ich domy, ich pola, wszystko co mieli i też to wszystko było niszczone.
Dziękuję.
Dlatego no, z jednej strony wiadomo, że cel uświęcał środki, ale z drugiej strony ginęli z rąk aliantów też ci niewinni ludzie. Nie chcę, żeby to jakoś źle zabrzmiało, ale no rzeczywiście
No właśnie dobrze, historia nie jest biała albo czarna, jest po prostu wojna to zło, po prostu.
zgadza się. No.
Otwór jest od tamtej strony, a tutaj jest blok betonowy. Taki, powiem wam, troszeczkę z domieszką jakiegoś takich kamieni, więc nie wygląda jak taka porządna niemiecka konstrukcja, jak kojarzymy z bunkrów. Natomiast jest chronione wejście. Nie, nie, to jest jednoosobowy. Tu dużo komarów jest. Zobaczcie, tu są otwory w każdą stronę. Mnóstwo komarów tu lata. Natomiast tam jest właśnie wyjście, które było chronione przez ten wał taki. Wracamy na teren obozu. Właśnie teraz przechodzę przez szczątki ogrodzenia i udajemy się jakby w jego główną stronę cały czas, znaczy na jego jakby główny plac, że to tak nazwę. Natomiast co? Nie rozpieszcza nas pogoda, co na tej
No nie.
No dzisiaj nie.
wyprawie?
W ogóle poczekajcie, bo zobacz.
Dawno nie byliśmy w trójkę. Łukasz
Właśnie, bo Łukasz już jest z nami.
już wrócił do zdrowych. Kolano pracuje, także już
To jest, nie wiem jak w ten, nie wiem kiedy ten film jest, nie wiem kiedy ten film jest opublikowany, ale to jest pierwszy film po pół roku, który nagrywamy razem.
opublikowany. Tak.
No.
Wracając do tematu.
Tak, wracając do tematu, chciałbym wam powiedzieć, żebyśmy spojrzeli w lewo, bo tam jest jakby jakaś dziura czy cokolwiek innego i tam coś już mogło być.
Mogą być baraki, wiesz? To było ile? 25 baraków, tak?
No bo zobacz, że tutaj też coś na pewno było.
No, powiem ci tak, zobacz.
Transzereja.
Po pierwsze, na dnie leży gruz, co nie?
Aha.
Cegły. Więc, nie wiem, może latryny?
No mogło, masz rację, że tutaj przecież taki rządek, mogły być latryny i tutaj to mogła być toaleta dla Niemców, dla SS-manów, a mogła być też toaleta dla ludzi, którzy tutaj przymusowo pracowali.
Wiesz, pokopane. No. No tak by pasowało, że to jest coś takiego, prawda?
No.
Że nad tym miałeś jakby, wiesz, konstrukcję drewnianą, no i...
A jest to trochę z boku obozu.
Ty, w ogóle jak się poruszyłeś, to ja pod spodem poczułem, tu musi być niezła dziura, wiesz?
No. No to może być tak, że to były latryny, choć pozostawiamy to milczeniu, ponieważ nie wiemy, to są nasze przypuszczenia. Ale chodźmy dalej, bo tam na pewno będzie dużo ciekawszych obiektów.
Znaczy, jeżeli uda nam się latać dronem, tak jak mówiłem wcześniej o mapach, przypomniała mi się jedna rzecz, że na polanie były baraki, a w części poza barakami był część dla SS, więc tu mogło być...
Nie, część dla SS będzie jeszcze głębiej.
No tego nie było.
Hej, zobaczcie jeszcze na potwierdzenie tezy, patrzcie co tam było.
To są płytki ceramiczne.
O, no to możliwe, że to były toalety i właśnie.
I to takie stare, stare.
Pokaż.
Hmm?
No.
Rzeczywiście tu mogły być toalety po prostu.
Może tak być. I zobacz, że ten rów jest taki dosyć długi, prosty, kończący się i nie miałby innej racji bytu.
Tak.
Raczej pod fundamenty to by nie było, więc...
No nie, nie, nie. Będąc jeszcze przez chwilę w temacie tych łazienek, to w 1942 wybuchła tutaj epidemia tyfusu, skąd ponad 100 więźniów zostało przetransportowanych do Auschwitz. No jak zakładacie, pewnie nikt z nich nie wrócił. Natomiast zdarzało się również tak, ponieważ tutaj zaraz obok jest linia kolejowa, to jeżeli w tym obozie ktoś poniósł śmierć, to SS-mani zawozili ciała na stację i jak był nowy transport żywych ludzi, ja wiem jak to brzmi, ale tak było, to podmieniali ciało za osobę żywą, która trafiała właśnie tutaj do Blechhammer.
A propos stacji kolejowej, podczas likwidacji większości gett w całej Europie na osobisty rozkaz Heinricha Himmlera zaczęto zwozić w te okolice Żydów zlikwidowanych gett. No i tych nadających się do pracy wykorzystywano w obozach pracy przymusowej, a reszta szła niestety na śmierć. Przed nami kolejny schron, więc chodźmy, zobaczmy co z niego zostało.
A zobacz, tutaj znalazłeś w ogóle tory kolejowe.
No.
No i to jest to, czym tu mówiłeś. Ten obóz powstał właśnie w tym miejscu ze względu na te tory kolejowe, które znajdują się za Kubą.
I to, że blisko była stacja, nie?
No, a to jest dobry węzeł do zaopatrzeniowy, bo tych ludzi można było transportować do pracy. Można by było, tak jak mówiliśmy, że odsyłać, dosyłać, więc no logistyka sama tego, co?
Właśnie samo to, że mówimy o śmierci milionów ludzi, jakich słów używamy? Statystyka, zaopatrzenie, logistyka.
<laughs> Zgadza się.
<laughs> To była taka skala, nie?
Możemy iść tutaj wzdłuż cały czas, bo tam były jakieś kolejne zabudowania. Tu jest kolejne, zobaczcie. Oj, jest taka dziura.
Ja nie wiem, czy to nie był właśnie taki schron.
Ty, czekaj, nie! Tu był barak.
Albo i barak.
Zobacz, to są fundamenty baraku wszystko.
Ale co, taki pod wewnętrzny?
To była piwnica. Tutaj u góry był drewniany strop. Mamy tutaj starą mapę. Według mnie to jest któryś z tych budynków, tych.
Mhm. Nawet z tych, bo zobacz, tu jest linia kolejowa i to jest centralnie tutaj przy samej...
No, jak dla mnie to jest ten budynek, tutaj.
Mhm. Więc tak, masz rację, to jest jeden z baraków.
No, czyli to, tak jak myślałem, one mogły być drewniane, jasne, ale miały jakby fundamenty z cegły.
Mhm.
I tutaj to wszystko to jest jakby piwnica, to co teraz widzimy.
Tylko to też jest dziwne, wiesz co?
Że masz tam tą budkę, znaczy wieżę strażniczą.
Patrz. Wiesz co to jest?
No od prądu, tych takich końcówki, no.
Izolator. I to może być z drutu kolczastego, no.
Może być. I wiesz co jest dziwne? Zobacz, jak ten barak był na tyle wysoki, że to jest piwnica, a do tego jeszcze masz drewniane, dwumetrowe jakby w samą górę legary, a z tyłu masz budkę strażniczą, która jest takiej samej wysokości.
No. No legary, no.
To co strażnik widział dach tego...
No, na to wychodzi.
Trochę dziwne.
Ale wieżyczki były chyba tylko na rogach, z tego co pamiętam.
No tam masz tą wieżyczkę. O to chodzi.
Wiem, że mu mógł barak zasłaniać ten, nie?
No tym bardziej, że on ma tą strefę widoczności skierowaną w tą stronę, więc albo ona była po to, żeby była schowana, nie wiem, patrzeć się w stronę tych baraków, żeby ich chronić ewentualnie w nocy, albo no trochę to bez sensu miało zastosowanie takie pomiędzy barakami, które są dosyć wysokie.
Wychodzimy właśnie z piwnic jednego z baraków. Oczywiście to one były drewniane, więc już nie przetrwały do tych czasów, ale to jest kolejny raz, kiedy spotykamy się z tą bardzo smutną historią i tutaj jakby nie ma co przebierać w słowach. No, Niemcy dopuściły się ogromnego mordu na ludności wszelakiej, tak? Nie tylko Żydów, Polaków. Przecież tutaj byli jeszcze chyba Czesi, tak? Zwożeni, Włosi, Hiszpanie, cała Europa.
Rumuni, cała Europa, nie?
Cała Europa. I słuchajcie, idąc po tych drogach i wyobrażając sobie, co tutaj miało miejsce, to nie wiem jak was, chłopaki, ale mnie naprawdę czasami przechodzą tutaj ciary.
Też i jedna rzecz, zastanówcie się nad tym, do czego może doprowadzić ideologia, bo te wszystkie masy ludzi, którzy mówili, wykonywali rozkazy, ale uczestniczyli w tej machinie zbrodni, bo tego nie da się inaczej nazwać, popchnęła cała machina nazistowska.
No większość z nich została powieszona albo rozstrzelana, tak?
Ale byli tacy, którzy dożyli spokojnej starości w Argentynie.
Wbijaj.
Wbijam. Tylko załączam lampę. A jeszcze zawias został. Ogromnych żelbetowych drzwi. Jakby jest ta śluza. I ten charakterystyczny zapach dla każdego schronu, co?
Takiej wilgoci.
Stęchlizna, wilgoć. Zobaczcie, że jeszcze jest drewniana podmurówka. Znaczy podmurówka drewniana. Dobrze powiedziane, obudowa ta.
Obudowa. Ej, panowie, ale zobaczcie, jaki on jest mały, a jaki jest wielki na zewnątrz. Wiecie, ile nad nami jest betonu?
No.
Potężny schron, ale klasa panów przecież musi być bezpieczna.
Parę metrów betonu.
No. Daleko się on ciągnie?
Nie, powiem ci, że nie daleko.
Trochę wiecie, jak to wygląda, jakbyśmy byli w środku beczki.
Aha.
Dobra, i tu jest koniec. Są zrobione te... O, tu widać. Widzicie, dokąd jest beton?
Mhm.
I zobaczcie, że ta deska, ona jest tylko w ramach jakby, nie wiem, ozdoby, to nie?
No tak, tutaj jest spalona. Ciekawe, jak to wyglądało, jak to było zrobione tak no, na tip-top.
Tu jakiś, nie wiem, agregat mógł wisieć czy coś. Tu jest wentylacja.
Ale wiecie co, pierwszy raz widzę schron tego typu, w którym jest drewno takie nałożone jakby, nie?
No, taka obudowa. Trochę bardziej to wygląda jak jakaś taka sztolnia.
Jest to naprawdę w dobrym stanie. No.
Sztolnia albo jakby statek do góry dnem przewrócony.
No.
Po tylu latach eksploracji pierwszy raz widzę schron na tyle dobrze zachowany, obudowany tym wszystkim.
Regularnie jakby przemieszczamy się w stronę centralnej części obozu. Znaczy się teraz, bo kiedyś jakby centralnej części było to SS.
1 kwietnia 1944 roku ten obóz Blechhammer zostaje przekształcony jako podobóz Auschwitz-Birkenau. I od tego momentu ludzie, którzy byli więźniami, pracownikami przymusowymi, stali się więźniami obozu koncentracyjnego, czyli musieli nosić pasiaki, mieć ogolone głowy na łyso, mieć wytatuowane numery, a dodatkowo powstał tutaj również piec krematoryjny, piec, który był takim głównym narzędziem mordu.
Dochodzimy do krematorium. I ono zostało odnowione i odmalowane i co jeszcze ciekawe, że z tego co dobrze pamiętam, to zostały znalezione jakieś dokumenty i ono chyba wygląda tak jak jeszcze właśnie za czasów niemieckich. Chyba jest niestety zamknięte.
Nie, wejść do środka na pewno nie wejdziemy.
Tak, jest zamknięte, ale może gdzieś przez okno będzie widać, bo w środku jeszcze jest piec krematoryjny. O, tutaj jest okno. Tu się obawiam, że nie będzie wiele widać. Widać. To jest piec krematoryjny, widzicie? On też został wyremontowany. Czytaliśmy, że to jest może takie... No ale tak było. Generalnie na metalowych noszach mieściły się dwa ciała w piecu.
Robi to wrażenie, powiem ci, wiesz?
No,
Tutaj jest właśnie wejście do tego kremu. Tutaj no pewnie odtąd tutaj wsuwano te zwłoki, nie?
zastanów się nad tym. Tu masz komin, przez który wydobywał się dym z spalonych ciał.
No.
Spalonych ciał. Wiadomo, że spalono około 1500 osób na takich żelaznych noszach jakby.
Noszę.
I palono dwa ciała naraz, ale nie, już nie wiem co powiedzieć.
Dwa ciała naraz.
Naprawdę człowiek się zawiesza czasem.
Tak jak i początek, tak i koniec tej historii jest tragiczny. 21 stycznia 1945 roku po raz ostatni jest tutaj apel, a następnie wszyscy, prawie wszyscy więźniowie zostają ewakuowani. Podczas morderczego marszu w zimę zostaje zamordowanych, zabitych i umiera 800 osób ze względu na niedożywienie, ze względu na mrozy oraz ze względu na to, że po prostu do nich strzelano. Ale około 200 osób tutaj zdołało przeżyć. Zostało ich tutaj trochę więcej, jeśli chodzi o ten obóz, ale jeszcze Niemcy, którzy stąd wychodzili, zaczęli rzucać tutaj granatami, podpalali te wszystkie bunkry i wszystkie domki po to, żeby no, ewentualnie kogoś zabić, kto tutaj jeszcze został. I tutaj kończy się nasza wyprawa po jednych z obozów koncentracyjnych.
Miejsce przez niestety wiele lat zaniedbane, ale zaczęto znowu o nie dbać i te wszystkie miejsca pamięci zaczęły być na nowo remontowane.
Tutaj mamy do Was taką prośbę, ponieważ jeszcze parę lat temu na terenie właśnie obozu można było znaleźć jakieś butelki, śmieci lub inne dziwne rzeczy. Słuchajcie, jest wiele innych miejsc, gdzie można takie rzeczy robić, palić ogniska i robić grille. Nie tutaj, nie w obozach. Dziękujemy za dzisiaj, no i co? Do zobaczenia na następnej wyprawie.
Do zobaczenia na następnej wyprawie.